Były minister obrony narodowej oraz były wicepremier Mariusz Błaszczak otrzymał zarzuty. Otrzymał zarzuty, e, prokuratura stawia mu zarzut przekroczenia uprawnień, ujawnienia tajemnicy państwowej. Moi drodzy, przygotowałem sobie tutaj dla Was e, informacje dotyczące zarzutów dla Mariusza Błaszczaka, bo warto się z nimi zapoznać. Oczywiście Mariusz Błaszczak uważa, że zarzuty są polityczne, że miał prawo ujawnić kwestię linii obrony na Wiśle, no a prokuratura kierowana przez Adama Bodnara uważa, że Błaszczak nie miał prawa. Moi drodzy, sprawa zarzutów Mariusza Błaszczaka dotyczy jego decyzji o odtajnieniu i o opublicznieniu fragmentów tajnego dokumentu wojskowego planu użycia sił zbrojnych R P Warta zero zero jeden zero jeden. Dokument ten pochodzi z dwa tysiące jedenastego roku i opisuje strategię obrony Polski w przypadku potencjalnego ataku, w tym wycofanie się na linię Wisły i obronę tylko części zachodniej kraju. Pamiętamy, w roku kampanii wyborczej, w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim to zostało ujawnione i tym y, y, krytykowano rząd P O P S L z tamtych lat, który właśnie y, był gotowy oddać połowę Polski w razie inwazji, co miało być argumentem politycznym przeciwko ówczesnej opozycji, y, a obecnie polityków koalicji rządzącej. No i moi drodzy, prokuratura, y, prokuratura okręgowa w Warszawie, a konkretnie Wydział do Spraw Wojskowych, uznał, że działanie Błaszczaka mogło stanowić przekroczenie uprawnień i naruszenie przepisów ustawy o ochronie informacji niejawnych. Śledczy argumentują, że odtajnienie i ujawnienie strategii planów obronnych mo-, mimo ich archiwalnego charakteru mogło zaszkodzić interesowi publicznemu, osłabić pozycję Polski na arenie międzynarodowej oraz zagrozić jej bezpieczeństwu, między innymi poprzez ujawnienie szczegółów współpracy z sojusznikami z NATO. Prokuratura twierdzi, że Błaszczak działał w celu osiągnięcia korzyści politycznych dla swojej partii. Tak jakby teraz prokuratura nie działała na przykład, żeby korzyści polityczne miała inna partia. No nie da się inaczej tego komentować, moi drodzy, tylko tak. No ale, moi drodzy, Błaszczak stawił się w prokuraturze dwudziestego pierwszego marca, gdzie został przesłuchany w charakterze podejrzanego i usłyszał zarzuty. Przed budynkiem w tym czasie odbywał się protest zorganizowany przez polityków Prawa i Sprawiedliwości. Wspierał Błaszczaka Jarosław Kaczyński, wspierał Błaszczaka między innymi też profesor Sławomir Cenckiewicz, który wskazuje przede wszystkim na to, że opinia publiczna miała prawo wiedzieć, jaka była nieaktualna już i nierealizowana w przyszłości strategia obrony, że to były dokumenty już nieaktualne, dokumenty, do których miał prawo Błaszczak, żeby je ujawnić, moi, moi drodzy.
Jarosław Kaczyński nazwał sprawę polityczną operacją mającą na celu zastraszenie społeczeństwa i osłabienie pozycji. Sam Błaszczak utrzymuje, że miał prawo i obowiązek odtajnić dokumenty, by ujawnić prawdę o planach poprzedniego rządu i deklaruje, że podjąłby tę decyzję ponownie. Dlaczego tak mówi Mariusz Błaszczak? Ponieważ politycy Platformy Obywatelskiej na czele z Donaldem Tuskiem cały czas tak przekonują i grają tym bezpieczeństwem. A Błaszczak pokazuje, gracie bezpieczeństwem, zobaczcie, jak rządziliście, co robiliście. Gracie bezpieczeństwem, dlaczego nie głosowaliście za mm, tarczą yy, yy, i zaporą na granicy z Białorusią, tylko przeciwko niej, kiedy była wojna hybrydowa i ataki migrantów na polską granicę. Jesteście niewiarygodni i Błaszczak to chciał właśnie pokazać. I oczywiście zarzuty wobec Błaszczaka budzą kontrowersje. Dla jego zwolenników to przykład upolitycznienia wymiaru sprawiedliwości przez obecny rząd, natomiast yy, dla krytyków to dowód na odp- nieodpowiedzialne działanie, tak, i, yy, i nierozważne obchodzenie się z tajemnicami państwowymi. Dajcie znać, co myślicie o tej sprawie koniecznie.